Dzień dobry, kochani. Każdego dnia życie czymś mnie zaskakuje. Wydaje się, że już powinien być odporniony na wszelkie przejawy głupoty i niegodziwości, bo przecież żyjesz dosyć długo, a tu jednak nie. Ciągle coś mnie zaskakuje, ciągle czemuś się dziwię. No proszę bardzo, jakaś dama z Piaseczna tak się przejęła ciężkim losem Clint'a Eastwooda, że przekazała temu sympatycznemu aktorowi ponad 600 tysięcy złotych na jego leczenie. Ho, ho, ho. 600 tysięcy złotych. Wyobrażacie to sobie? Kto jak kto, ale nasze komputery i smartfony, laptopy znają nas najlepiej. I dlatego powinny być wyposażone chyba w wyskakującą wielką rękawicę bokserską, która przy każdej próbie przelewu pieniędzy na konto dobrego znajomego z internetu natychmiast by nas przywracała do rzeczywistości potężnym prostym prosto w nos. Chociaż z drugiej strony wolność Tomku w swoim domku. W końcu ta kobieta wydawała swoje pieniądze, nie moje. To w zasadzie co mi do tego? Z kolei w okolicach pięknego jeziora Ińsko zbieracze poroża gonili stado jeleni, licząc na to, że uciekające zwierzęta będą gdzieś tym porożem zahaczały i może jeszcze coś więcej uda im się zebrać. Spłoszone zwierzęta wparowały na zamarzniętą taflę jeziora. No i efekt był równie łatwy do przewidzenia, co i tragiczny. Co najmniej 20 osobników nie dało się uratować, mimo zaangażowania wielu ludzi dobrej woli. Mam nadzieję, że tym pasjonatom jelenich poroży już zaczęły rosnąć ich własne rogi, którymi zapewne z wielką dumą będą się chwalić w towarzystwie, wołając: o, zobacz, jakie mam piękne rogi, to moja Julcia się o nie postarała.
A w naszej pięknej stolicy <laughs> rowerzysta ośmielił się zwrócić uwagę kierowcy, który wykonał niebezpieczny manewr. Doszło oczywiście do pyskówki, jakiejś szarpaniny i w końcu kierowca wyciągnął pistolet i strzelił w kierunku rowerzysty. Na szczęście okazało się, że to tylko pneumatyk, więc szkody nie są wielkie. Tym niemniej delikwentem już zajęła się policja i prokuratura. Panowie, a może tak maczugi? Będzie prościej i skuteczniej. Wszystko wokół nas się zmienia, a my jakoś nie możemy za tymi zmianami nadążyć. Ludzie pozostają ludźmi mimo różnych super nowoczesnych zabawek. Nasza natura się niewiele zmienia. O tej porze roku najchętniej spędzałbym czas gdzieś w Alpach, jeżdżąc na nartach. Niestety panika, jaka ogarnęła rządy w całej Europie, odebrała im całkiem sporą część zdrowego rozsądku. Galerie handlowe się otwierają, a na nartach jeździć nie wolno. Powstała nawet grupa inicjatywna, która zaproponowała i zorganizowała jazdę na deskach i nartach w galerii handlowej, bo tam wolno. Bardzo lubię spotkania z przyjaciółmi. W małym, kameralnym gronie posiedzieć sobie, pogadać o różnych różnościach. Coś dobrego zjeść, coś dobrego wypić, a w tle jakaś fajna muzyczka. Może być Leonard Cohen, może być Chris Rea, albo Matt Dusk, albo coś zupełnie innego. Tyle jest pięknej muzyki. Natomiast niewiele mogę powiedzieć o spotkaniach z teściową. Obie nasze mamy odeszły bardzo dawno temu, więc te relacje znam raczej tylko z opowieści innych osób. A te są bardzo różne i trudno sobie na ich podstawie wyrobić jednoznaczną opinię. Na szczęście mam takie dwie teściowe, powiedzmy przyszywane, z którymi lubię się spotkać. To Maja Wrzesińska i Kazimiera Niedzielska, bohaterki powieści Alka Rogozińskiego. Tym razem spotykamy się w dziełku pod tytułem Teściowe w tarapatach, czyli drugiej części opowieści o tym niezwykłym duecie.
Panie postanawiają wyruszyć razem na dwutygodniowy urlop. U wszystkich najbliższych wywołuje to wielki szok. No nie jadą daleko, raptem do Opatowa, poza sezonem, żeby było lajtowo i przyjemnie. A może, jak to w starym polskim powiedzeniu, kto się czubi, ten się lubi? Od razu na starcie okazuje się, że panie zapomniały o takim drobiazgu jak uzgodnienie ze sobą planu podróży. Kazimiera zaplanowała zwiedzanie wszystkich okolicznych miejsc kultu, martwiąc się przy tym, czy aby na pewno wystarczy im czasu. Maja natomiast miała nieco odmienne plany, a mianowicie chciała odwiedzić lokalne kluby fitness, oczywiście spa, no i winnice, z których słynie ten region. No i też martwiła się, czy uda im się ten ambitny plan zrealizować. Zatem od razu na początku należało dokonać korekty tych planów. Troszkę panie się znowu podroczyły, by w końcu osiągnąć jakiś tam kompromis. Jak to w życiu zwykle bywa, życie bardzo szybko skorygowało te plany. No i poprowadziło sprawy własnymi ścieżkami. Bo oto nowo poznany znajomy rekomenduje opatowskie podziemia. Będąc w nich, Maja zupełnie przypadkowo podsłuchuje bardzo intrygująco brzmiący fragment rozmowy na powierzchni. Później panie trafiają do chwalonej, mocno chwalonej winnicy. No i się <laughs> zaczyna. Wyobrażacie sobie nobliwą starszą panią z wielkim kokiem na głowie, pijaną w sztok? Maja też zresztą odpływa totalnie. Może nie zupełnie naturalnie. Rusza prawdziwa lawina wydarzeń. Czujemy się jak na rollercoasterze. I dziwnym trafem drogi różnych ludzi uwikłanych w całą sprawę zbiegają się w Kielcach. Pojawiają się starzy znajomi, pojawiają się nowi znajomi, są dwa trupy, jest ucieczka Kazimiery z miejsca zbrodni przez okno, zakończona lądowaniem na pace śmieciarki. Padają kolejne strzały i jest biskup, czarny charakter, któremu wszystko oczywiście uchodzi na sucho. A wszystko zatopione w niezwykłym poczuciu humoru. Świat wiruje. I co bardzo ważne, znowu nic nie jest takim, jak się nam wydaje.
Ludzie nie są tymi, za kogo ich bierzemy. Prawdziwy bal przebierańców. A w tle bardzo ciekawa historia Władysława Warneńczyka. Jak to było? Zginął pod tą Warną, czy nie zginął? A jeżeli nie zginął, to co się z nim dalej działo? Jaka była jego historia? No i jeszcze bardzo tajemniczy zakon Smoka. Jego członkowie odgrywają tutaj naprawdę ważną rolę. Przeczytałem z wielką przyjemnością i uśmiechem na ustach. Jak dla mnie jeszcze lepsze niż Teściowe muszą zniknąć. Polecam. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.